Cześć moi drodzy, przychodzi ten czas, że trzeba troszkę rozjaśnić korony drzew owocowych. Jest to bardzo ważny zabieg przeprowadzany po zbiorach owoców, tak jak czereśnie czy, czy chociażby e, wiśnie. Trzeba to po prostu troszkę przerzedzić. Dlatego stoimy przy naszej czereśni. Zobaczcie, nie owocowała w tym roku, ale dzięki temu ma duże przyrosty, bardzo ładne, jednoroczne. Zobaczcie, jak ładnie powypuszczała. No i cóż my zrobimy? Troszkę trzeba tutaj to przerzedzić, przerzedzić, bo jest za gęsto. Jeżeli będzie za gęsto, będzie słaba penetracja promieni słonecznych, a co za tym idzie, pąki nie będą tak ładnie przyrastały na, na następny rok. Pamiętajcie, że już to, co zrobicie teraz, to będzie skutkowało na następny rok. Także teraz praca wykonana już będzie procentowała w następnym roku. Idziemy przyciąć. Ja dużo nie będę ciął, zobaczcie. Tutaj troszkę wytnę dwie grubsze gałęzie. Co prawda tam byłoby sporo owoców, ale nam nie chodzi, żeby ona się pięła do góry. To raz, żeby trochę ograniczyć wzrost drzewa, żeby nie dla szpaków, tylko dla nas, tak? I łatwiej opryskać, no po co ma to gdzieś tam w kosmos iść. Także wolę, żeby była korona bardziej roz, rozpierzchła, ale była pod kontrolą. I idziemy to wyciąć. Ważne jest, żeby zostawić gałęzie, które będą tutaj produktywne, czyli te na przykład, tak. Po prostu nad tymi gałęziami trzeba tu uciąć. O, tak o. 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 Sporo ucięte. Myślę, że z dwa kilo czereśni może by było z tego, ale zobaczcie, od razu w środku jest przestrzenniej, tak? I jeszcze jedną tak samo tutaj. O, ta myślę sporo zasłania. Wybieramy sobie jakąś fajną gałązkę rosnącą na zewnątrz, o w tym przypadku to będzie ta. I też nad nią mniej więcej centymetr. Po prostu ścinamy. O, w ten sposób. I już jest lepiej, dużo nie będę tam ciął. Potem jeszcze jakieś kosmetyczne zmiany. Także chodzi o to po prostu, żeby koronę drzewa troszkę doświetlić, żeby tutaj była penetracja promieni słonecznych. Po prostu, żeby też była lepsza cyrkulacja powietrza, mniej chorób, mniej oprysków. Także takie zabiegi trzeba teraz zrobić. Także rozświetlajcie korony drzew owocowych. Cześć moi drodzy.